Baby do garów. Z czym wam się to hasło kojarzy? Jeśli z kobietami w kuchni, to tak też było u mnie. Tyle, że ten żart słyszałam bardzo często pod swoim adresem. W momencie, kiedy przygotowywałam się do koncertu, rozstawiałam mój zestaw perkusyjny, przygotowałam sobie talerze, ktoś podchodził, chciał zagadać i mówił: baby do garów! I powiem wam, że bardzo długo takiego żartu nie lubiłam. Ale od 3 lat te słowa nabrały dla mnie całkiem innego znaczenia. Są symbolem wyciągania kobiet z kuchni na scenę. Jak to się zaczęło? Miałam 13 lat, kiedy chciałam spróbować gry na perkusji, więc co się w takiej sytuacji robi? No idzie się do miejsca, gdzie takie lekcje są udzielane. Ja tak poszłam, zebrałam się na odwagę, przychodzę, chciałam się zapisać na perkusję. Taki pan na mnie tak popatrzył i to było jakieś 20 lat temu. Dziecko, dziewczyna na perkusji, zacznij sobie od gitary. Zapisałam się na tą gitarę, ale byłam tylko na jednych zajęciach. Wróciłam do domu, byłam zła na siebie. Pewnie wy też tak mieliście, że ktoś wam czegoś zabronił. Ja też wiem, że ja nie jestem jedyna. Mam znajomą, która marzyła o tym, żeby grać na saksofonie, ale uwaga, w wieku 16 lat usłyszała, że jest za stara. I tak jest niestety do dziś. Muzyka to potężne narzędzie. Narzędzie do poznawania siebie, ale też otaczającego świata. Ale obecny system edukacji często rujnuje ten twórczy potencjał, który jest w każdym z nas. Wróćmy do tego, do czego muzyka jest nam potrzebna. Żeby się dostać do szkoły muzycznej, trzeba przejść egzamin, trzeba przejść test, czy się nadajesz. I jeden z widzów na moim vlogu napisał: odcinając mi dostęp do muzyki, odcięli mi dostęp do siebie. Jego historia zaczęła się właśnie od takiego egzaminu, na którym on usłyszał: nie, niestety, nie nadajesz się. Wyobrażacie sobie takie małe dzieciaki, które są pełne energii. Ja mam takich właśnie uczniów w szkole, którzy przybiegają, wchodzą do sali, gdzie mamy 4 zestawy perkusyjne i mówią: wow, ale to jest super. One mają chęć do nauki, mają ciekawość. Ale jeśli właśnie takie dzieciaki będziemy sadzać w ławce i mówić na dzień dobry w pierwszym dniu szkoły, zaczynamy od dyktanda, Daleko z tym nie pojedziemy. Kochani, w mojej szkole podstawowej, jak sobie pomyślicie, też was zachęcam do tego, żeby się zastanowić, jak ta wasza lekcja muzyki wyglądała w podstawówce, bo u mnie wyglądało to tak, że trzeba było stanąć na środku przed całą klasą, zaśpiewać, czyli pamiętać tekst i melodię. I taka osoba stała na środku, cała klasa patrzyła, ktoś tam zapomniał tekstu, ktoś zapomniał melodii, stres, izolacja, trema, no i taka pierwsza publiczna kompromitacja zaliczona. I ja się nie dziwię, dlaczego tak wielu z nas mówi, że ja się do muzyki nie nadaję, słuchaj, mi to słoń nadepnął na ucho, nie, to nie dla mnie. No, jeśli ktoś pamięta, ma takie wspomnienia, to wcale się nie dziwię. I niestety w szkołach muzycznych wcale nie jest lepiej. Program edukacji muzycznej jest przestarzały. Słuchajcie, ten program jest z czasów powojennej Polski i ten program się niewiele od tamtego momentu zmienił. Cały czas dominuje muzyka klasyczna, inne gatunki są pomijane, a cały XX wiek, XXI wiek to jest przecież cała masa nowych gatunków, takich jak jazz, takich jak hip-hop, takich jak indie pop, który będziemy mieli dzisiaj okazję też usłyszeć. Wprawdzie próbują być, są wprowadzane jakieś zmiany i na przykład w 1992 roku w Warszawie na Bednarskiej otworzono pierwszy wydział jazzu w takim szkolnictwie średnim, ale od tamtego czasu, a minęło już prawie 30 lat, w całym kraju mamy tych wydziałów zaledwie 3. To przerażające. Dodatkowo mój ukochany instrument, perkusja, często w niektórych szkołach jest instrumentem zakazanym. Przez pierwsze lata uczniowie nie mogą mieć do takiego zestawu dostępu. Dlaczego? No bo właśnie w orkiestrach symfonicznych perkusji nie ma. Jest orkiestra, są poszczególne elementy, ale na takim zestawie nie można grać, bo wtedy wiadomo, że się gra tą muzykę nowoczesną, czyli jazz, czasami hip-hop, czasami rock i tak dalej. No i jest to straszne, bo nie uczymy naszych dzieci otwartości na nowe, nie uczymy naszych dzieci nauki. Słuchaj, bądź na bieżąco, śledź, co się dzieje, inspiruj się tym wszystkim. Dzięki temu staniesz się prawdziwym artystą. My im mówimy, nie wolno. I ja miałam tak samo, tylko że w wieku 19 lat zdałam sobie sprawę, że to moje marzenie o tym, żeby zostać perkusistką, to już w ogóle w Polsce nie mam na to szans. Tak sobie odchodziło gdzieś tam daleko. Ale wiecie co? Pomyślałam, a czemu nie zaryzykować? Poleciałam do Stanów, miałam tylko rok, więc bardzo mało czasu i postanowiłam ten czas wykorzystać do maksimum. Pisałam maile do znanych perkusistów, miałam na tyle odwagi, żeby tam do nich napisać, prosząc ich o lekcję, o radę. I ku mojemu zdziwieniu ci bębniarze odpisywali.
Tak między innymi poznałam perkusistę, który skończył najlepszą szkołę muzyczną na świecie, Berklee School of Music w Bostonie. No ja poszłam do niego na lekcję tak naprawdę, żeby po prostu poznać takie osoby. Jak to jest grać i uczyć się właśnie w takiej szkole. Więc on na dzień dobry co mi zrobił? Na dzień dobry zrobił mi test. Proszę nuty. Więc ja tam, wiecie, próbowałam je zagrać. Teraz improwizacja, zagraj coś od siebie, okej. Tutaj proszę zagraj taki rytm, taki rytm, taki rytm. No i po 15 minutach on mnie pyta, to co, chcesz studiować w Berklee? Ja mówię, nie, no ja tam się nie nadaję, ja tutaj z Polski przyjechałam, chciałam od ciebie wziąć kilka lekcji. A on mi mówi, ale czemu się nie nadajesz? Czemu tak myślisz? Przecież ty już jesteś gotowa. Ja nie mogłam w to uwierzyć. Jak to? Przecież mi tyle brakuje, przecież w Polsce nie mam szans na szkołę muzyczną, bo nie mam ani pierwszego, ani drugiego stopnia, a tam w Stanach mogę się uczyć w najlepszej szkole muzycznej na świecie? Jak to jest możliwe? Co więcej, on mi powiedział, słuchaj, zrobimy plan, w 3 miesiące przygotuję cię, żebyś miała stypendium, żebyś nie musiała za tą szkołę płacić. I takich edukatorów, takich nauczycieli życzyłabym sobie właśnie u nas w Polsce. Ludzi, którzy mają odwagę zobaczyć w tobie coś, czego ty jeszcze nie widzisz. Którzy mają odwagę i mają taką wizję, że dają ci marzenia, o których ty boisz się pomyśleć albo o tym nie myślisz, bo przecież to nie dla ciebie. Wracając do Polski, Kayah była taką pierwszą artystką, która mi zaufała. Zaprosiła mnie na przesłuchanie i słuchajcie, wchodzę do sali, gdzie są moi muzyczni idole, najlepsza czołówka w ogóle muzyków. Ja tam wchodzę, rozstawiam się, wiem, że mam zagrać kilka piosenek z nimi właśnie na tym przesłuchaniu. No i oni tak na mnie patrzą, zagadują, tutaj się śmieją, ale widzę, że tak nie do końca wierzą. Pytają, ty naprawdę będziesz grała na tej perkusji? I ja mówię, no tak. A kiedy przyjdzie perkusista? Wtedy w telewizji był taki program Mamy Cię. Szymon Majewski takie coś robił. Więc oni myślą, że zaraz, wiecie, kamery, ukryta kamera, ktoś ich wkręca i ja tam to żart. Ale zagraliśmy. Zagraliśmy i po chwili wszystko było jasne. Oni tak się patrzyli po sobie, kiwali głowami. Taki znak, słuchajcie, jak muzyk tak kiwa, to znaczy, że chyba jest dobrze. On mówi, wow. Słuchajcie, Kayah dała mi pierwszą pracę. Ci muzycy przyjęli mnie do zespołu i tak naprawdę to oni byli moją najlepszą szkołą muzyczną na świecie. W praktyce, w doświadczaniu, w koncertach po całej Polsce, w występach dla tysięcy osób. To tam nauczyłam się najwięcej i za to im jestem bardzo, bardzo wdzięczna.
Kochani, te dwa przykłady takiego odważnego nauczyciela i takich artystów dały mi taką siłę i chęć do tego, żeby właśnie na tych dwóch fundamentach budować autorską szkołę perkusyjną. 5 lat temu otworzyłam Drum Academy, miejsce otwarte dla każdego. Jak ktoś miał 50 lat i mówił: Agnieszka, już mam 50 lat, czy ja nie jestem za stary? Mówię mu: człowieku, witaj w domu, chodź, dawaj, zagramy koncert za chwilę. Jeśli przychodziły dzieciaki, które mówiły: Aga, ja bym chciał się uczyć od najlepszych, w ogóle chciałbym to robić profesjonalnie. Super. W naszej szkole też było takie miejsce, bo tym razem to ja do Polski ściągałam najlepszych perkusistów na świecie. To szybko zaowocowało, bo po roku dostaliśmy nagrodę najlepszej szkoły perkusyjnej w Polsce, co tylko pokazuje, jak takie zmiany są potrzebne, jak takie zmiany można szybko wprowadzać i jak takie zmiany już po roku mogą przynieść sukces. W Drum Academy nadal brakowało kobiet, dlatego 3 lata temu właśnie zapoczątkowaliśmy to hasło Baby do garów, hasło, które miało zachęcić kobiety do udziału w warsztatach. W warsztatach, które się nazywały Drum Fitness. Myślałam, że przyjdzie 30 osób, zapisało się 300. Myślałam, że poprowadzę zwyczajne warsztaty ja sama, zestaw perkusyjny, trzeba było przygotować 5 zestawów perkusyjnych, przenieść wszystko do wielkiego klubu na scenę, żeby tam te 300 dziewczyn pomieścić. No i pytanie, jak myślicie, da się nauczyć 300 kobiet gry na perkusji w ciągu 45 minut? Yeah! Słuchajcie, podoba mi się to. Szczerze, sama tego nie wiedziałam, ale mówię, nie, no tak, jest to do zrobienia. Zobaczcie, jakie były efekty. To jest Kasia, która po 45 minutach nie tylko zagrała do piosenki, ale też miała odwagę wyjść na scenę i zagrać właśnie zagrać ten numer. Jak widzicie, wygląda to jak taki koncert. Koncert, w którym wszystkie dziewczyny biorą w nim udział. Zamiast nudnej lekcji jest rozrywka i nauka przez zabawę, bo tak uczymy się najszybciej. No i najważniejsze, nikt tutaj nie wytykał błędów. Nikt nikogo nie oceniał. I było wybuchowo. <laughs> Kochani, właśnie tak powstała społeczność kobiet i od tych 3 lat przeszkoliliśmy ponad 1000 dziewczyn, które miały miejsce, w końcu miały miejsce, do którego mogły przyjść i w którym mogły spróbować. To Agnieszka, która w 9. miesiącu ciąży, słuchajcie, zamiast do szpitala, wolała przyjść do nas na zajęcia, które prowadziliśmy na nasz kurs. Jak ja ją zobaczyłam, mówię: Agnieszka, co ty tutaj robisz? Bo wiedziałam, że to jest dzień terminu jej porodu. Ona mówi: słuchaj, to jest najlepszy sposób na relaks. Ja teraz nie chcę myśleć o problemach. Ja się na tych zajęciach relaksuję. Mogę zostać? Ja jej pozwoliłam, ale to były dla mnie najgorsze zajęcia, bo ja przez 45 minut tutaj gram, a tutaj patrzę, czy ona nie zaczyna rodzić. I za każdym razem, jak łapała, dotykała swojego brzucha, to mówię: Agnieszka, jak tam? Ona: nie, jeszcze nie mam skurczy. Mikołaj urodził się kilka dni później. Tutaj już kilka miesięcy później był też na naszym perkusyjnym festiwalu, jak widzicie, jako najmłodszy nasz uczestnik. I patrząc na to, ile radości muzyka daje, patrząc na to, jak ci ludzie po miesiącu grają swój pierwszy koncert, przykro mi, że ten obecny system edukacji nam tą radość zabiera. Muzyka zmieniła życie moje i setek innych kobiet i mężczyzn. To narzędzie, które może być rozwiązaniem na te problemy cywilizacyjne, przed którymi teraz stoimy. Izolacja społeczna, stres, depresja. To narzędzie, które mamy w zasięgu swojej ręki, ale z tego narzędzia nie korzystamy. Dlaczego z tego narzędzia nie korzystamy? Bo system nam wmówił, że do muzyki trzeba się nadawać. Więc na koniec mam do was taką wielką prośbę. Usiądźcie sobie wygodnie, proszę. Weźcie głęboki oddech i będziecie mieli teraz wy gwarancję, czy się do muzyki nadajecie, czy nie. Uwaga, zaczynam. Jeśli słyszysz mój głos, nadajesz się. Dziękuję.